Halo, cześć, witajcie. Z tej strony Maro i dziś sobie gramy e, Trollbullida takiego mm, w miarę zwykłego. Gramy sobie Anką na topie, e, pod kleptomancję. Pod kleptomancję sobie gramy i sorce. E, cooldowny, tam dziesięć procent cooldownów jest. Zaraz wam pokażę dokładnie, e, jakie mamy runy. Kleptomancja, dlaczego kleptomancję się zapytacie? A dlatego, że Q mamy co chwilę praktycznie, nie? I on bardzo mały cooldown ma, prawda? I będziemy sobie spróbowali obijać przeciwnika z Q, autoatak Q, autoatak Q, autoatak. Dzięki temu kleptomancja będzie nam się uruchamiała i będziemy bogaci. Pra-, tak w teorii pra-, prawdopodobnie. E, mamy przeciwnika Gangplanka, który też będzie nas obijał. Nie, on nie jest akurat pod kleptomancję. Albo Wladimira. Jeszcze zobaczymy, bo jeszcze nie jestem pewny, czy to będzie... Tam Gragas jeszcze jest... Prawdopodobnie będzie to Gangplank, bo gdzie by Gangplank mógł gdzie indziej iść. E, więc tak, e, zaraz wam pokażę runki. Kupiłem sobie do rana, żeby tam nam się mana trochę szybciej i mieli trochę więcej H P. Bullet będzie zwykły w miarę, jak na Ankę, jak dla mnie zwykły oczywiście. Nie wiem jak tam dla was, dla innych graczy. Dla mnie będzie taki mój zwykły bullet pod Ankę. E, co? Q trzy i osiem sekundy, w miarę szybko. Jeżeli będziemy dawać Q, autoatak będzie nam się, e, e, nasza kleptomancja uruchamiała i będziemy zdobywać sobie golda. E, jakie mamy runy? Kleptomancję mamy mm, perfect timing, bo prawdopodobnie znowu nie będziemy budować mm, biszkopty, żeby na linii trochę się dłużej utrzymać, jak najdłużej, prawda? Yy, I, i, i tutaj pięć procent C D R-ów, zawsze się przyda, prawda? Yy, Mana Flowband, żeby z many się tak szybko nie wywalać. I Transcendence, czyli dziesięć procent cooldownów po dziesiątym levelu. I potem im więcej cooldownów, tym więcej A P, prawda? Tutaj dziewięć dziewięć A P w miarę normalne. Eee, plus sześć armora, bo wydaje mi się, że gramy na Gangplanka. Jeżeli na Wladimira trochę gorzej, ale wiadomo, z autoataków zawsze mniej będziemy dostawać, prawda? Eee, I taki jest mój zamysł na gry Anką. Bardzo ładny jest ten skin, bardzo mi się on podoba. Eee, ten Teemo jest prześwietny. Ta kolorystyka jej jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. E, dobra, <laughs> ja się tu zająłem skillem, e, skinem, a tutaj trzeba im pomóc. E, dobra, to już sobie pomoże. Idziemy na linię, żeby nie stracić minionki. Jeżeli wam się odcin-, e, będzie odcinek podobał, możecie dać lajka, suba, komentarza. Bardzo mnie to będzie, e, radowało i motywowało do dalszej pracy na kanale. Jak na razie próbujemy sobie... O, fuck, już nasze C S-y, bardzo piękne. I nam się tutaj kleptomancja uruchomiła.
I znów kleptomancja się nam uruchomiła. Biszkopcik, bo tamten ma troszkę spory damage. E, oczywiście nie zawsze będziemy Q używać w niego, w, czyli w Gangplanka. E, będziemy się starali, ale o, tu będziemy mogli sobie łatwiej sprowokować naszą e, pasywkę. Znaczy pasywkę, e, nasz e, skill, e, kleptomancję. Przepraszam, trochę się zamyśliłem, znaczy zamyśliłem, troszkę się sfokusowałem. Dobra, nie trafił w nas, super. E, tutaj jeżeli będzie nas próbował trafić, ale nie będzie próbował. Oj, zły, źle sobie kliknąłem. E, cyk, cyk. Canyon Minion. To sobie możemy uruchomić. Tego możemy sobie zniszczyć, więcej golda. Wardzika możemy dać, takiego leniwego wardzika na to mówię, bo się nie, jak się nie chce iść yy, yy, dalej, to tak mówię właśnie sobie na to leniwy wardzik. Yy, zawsze mam problem, czy jeżeli mam stuna, czy atakować, farmić z Q minionów, znaczy miniony z Q, jeżeli mam pasywkę. Oj, niestety tutaj dostałem, ale dostaliśmy też kasę, więc jest super. On się teraz boi podejść, gdyż możemy go na combo zabić. Mogłem go zabić w tym momencie z flashem, nie pomyślałem. Też tak bywa czasami, co nie? Jeżeli on, on ma Q, on się może wyleczyć, więc troszkę ryzykowne. Chyba żebyśmy mieli pasywkę naszą. No, on się już wyleczył. Jezus, nie trafiłem w niego. Moim Q. Uciekliśmy z jego, z jego szponów, z jego beczki. Fajnie. Dobra. Musimy go tu odciągać sobie jak na razie. On też chce farmić z Q, gdyż no na tym polega Gangplank. Jak będzie próbował podejść, dobra, nic tu nie zrobię. Tutaj mógłbym go zabić. A, jest, nie trafił, dobra, nice. Przeżyliśmy, zabiliśmy, super, zaraz musimy wracać, tylko sobie spróbuję spuszować. Znaczy spróbuję, spuszuję, dobra, i uciekamy, żeby nas tutaj żaden, yy, żaden, żaden, żaden yy, dżungler nie zgankował. Yy, w, w enemy team mają Rexa i myślę, że Rexa będzie gankowała raczej po szóstym poziomie.
Tak mi się bynajmniej wydaje. Ona będzie chyba próbowała nas z W zatrzymać. Ale nie uda się jej to. Super. Kupiłbym sobie to. Bardzo chętnie. Czy nas stać? Będzie stać na to. Sobie chwilę się poczekamy. I nas będzie stać. Tutaj do Warda, bo nasz dżungler tu jest. Yy, więc spoko. I szybko uciekamy. Oj, niestety tutaj nie udało się nam uciec z jego yy, beczki. Dobra, mamy szósty. Mm, niestety on bardzo safety gra, mnie to bardzo denerwuje. Nie lubię czegoś takiego za bardzo. Znaczy, to jest w miarę normalne, nie? Ja użyję sobie ofensywnie mojego ulti, żeby musiał sobie właśnie uciekać przed nim, naszym Tibersonem, a my sobie dzięki temu spuszujemy. Warto czasami ulti używać yy, ofensywnie. Mm, dobra, tu go coś obiliśmy. On tutaj nie może walczyć w naszych minionach. O, albo i może. Nie zauważyłem, że on ma Ignite'a. Mój błąd, mój błąd. Nie zauważyłem, że on niestety ma Ignite'a kupionego. Znaczy wziętego. O, mój błąd, że nie sprawdziłem tego od razu. Mm, jeszcze miał... Się wyleczył szybko. No niestety tak bywa czasami, ale nie jest źle. Mamy podobną ilość minionów. Także nie jest tak tragicznie. Co nasz, jak sobie radzi nasz teamek? Hmm, hmm. Czemu Caitlyn nie ma przedmiotów? Caitlyn jest w ogóle A F K. Pff, standardy na Summoner's już można tak rzec. To już są standardy. Że zawsze jakiś ktoś się musi A F K trafić. O, kupiła sobie teraz jednego tego. Nie wiem, czy to jest, może to jest bot. Wiecie, takie do farmienia expa w lolu. Czasami tak grają ludzie. Przeważnie niby to grają na botach, ale czasami się zdarza, że na P V P też, znaczy na normalach. Eee, ha. Dobra, farmimy sobie miniony, bo wcześniej troszkę zaniedbaliśmy to. Siódma minuta, mamy dopiero trzydzieści cztery miniony, to jest fatalny wynik. A tak jak mówię, grałem sporo, yy, grałem sporo yy, na urfach, przez co się oduczyłem strasznie farmić.
Dobra, to sobie zniszczymy, bo to jest dziesięć golda. Na razie sobie trochę pofarmimy, tylko że jak farmimy, to znów nasza kleptomancja nie wykorzystuje się w pełni. Niestety. Myślę, że jeden na jeden on nie może z nami walczyć. O, niestety nie dostał, ale dostaliśmy klepto. Dostaliśmy kaskę. Warzycika mogę sobie tu zostawić. Oj, niestety nie oddaliśmy mu. Dobra, dostał. No co, no co, no nie jest zbyt dobrze. Przydałby się, żeby nas trochę parę razy dżunglę zwardował. E, dżunglę zgangował, nie zwardował. Troszkę skrzaniliśmy. E, I teraz mamy troszkę po dupie dostajemy. No Gangplank akurat widzę, że nie jest zbyt przyjemną postacią na Annie. Znaczy w sensie jak my gramy Annie, to nie jest zbyt przyjemny. Dobra. Minionami jesteśmy na równo prawie. Można by tak rzec. Yy. Muszę sobie flashnąć. Tutaj by się przydało na combo go zabić. No niestety nas zabił. Uff. Nie wiem, czemu on ma taki damage na, w nas. Ale to pomału, pomału. Nic nie szkodzi. My, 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 my sobie jeszcze poradzimy. sto trzydzieści. Tak sobie itemki też dostawaliśmy, prawda? Yy, kurde, balans, no nie wiem. No on ma to swoje W, nie? Które jest trochę upierdliwe dla nas. Jako gramy, że, a, jako że gramy Annie. Przydałby się dżungler właśnie, żeby nas zgankował. Jakby zgankował nas raz, dwa. Myślę, że już byśmy kombowali tego Gravesa. Yy, I by było naprawdę dużo łatwiej. No i sześć itemków, sto trzydzieści golda za darmo. Za darmo, no. Jak za darmo, to zawsze fajnie, nie? Polacy lubią darmowe rzeczy. Dlatego też gramy sobie właśnie pod kleptomancję. Yy, przydałby się... Uff, nie zdążyliśmy niestety tego kanion, mino, kanion miniona wziąć. I my teraz sobie troszkę yy, troszkę defujemy, ale to dobrze. Będzie miał nas yy, dżunglę jak gankować, nie?
Oj, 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 oj. Nie wzięliśmy tu żadnej farmy, to jest jedyny minus defowania, że jest ciężej farmę brać. Dobra. Dobra, super. Wymiana, tylko że on ma właśnie, on ma ten healowanie i te wymiany to prawie nigdy nam na dobre nie wychodzą. To jest troszkę upierdliwe, można by rzec, że to jest właśnie irytujące. Zapingujemy, żeby dżungler wiedział, żeby nie tylko tego bota gankował, który i tak już wy... Aha, bot nie wygrywa. Jest osiem osiem. Yy. No to już, no to my na razie sobie podefujemy, pofarmimy. Farmy straty nie mamy, więc jest gitara. Yy, nie trzeba narzekać. Cyk. Cyk. Yy. Bardzo upierdliwy jest ten gangplank, <laughs> gangplank, Gangplank naprawdę. A ta tu wieża szybko bije w ten turet. Dobra. dziesięć golda. No kurde, no te miniony wszystkie psują C S-y. Zaraz będzie, już jest sześć do przodu. Nie fajnie. Nie mamy niestety nic się leczyć i nasza kleptomancja idzie psu w dupę, że tak powiem, bo nie mamy jak obijać. Tutaj bardziej trzeba na linii trochę dominować, żeby, żeby cokolwiek ugrać. Dziesiąty level, mamy dziewiąty, więc na razie się nie możemy z nim bić. Porażka. Wymiany nie idą dla nas na dobre, bo on się leczy, my nie. No, matchup taki średni bym powiedział. No, Caitlyn nie jest bot, ale no, trochę dziwnie grał. Dlatego tak myślałem. Czekamy na tego Gravesa, no cóż, czekamy, czekamy i tyle. O, jego Gangplanka nie będzie łatwo zgankować, gdyż... Yy, gdyż, gdyż... Albo i będzie. Och, niestety tutaj nie mam jak. Dobra, super. Mm, tu już mniej super. Albo i super. Tutaj mamy sobie... Dobra, dla nas kill super.
Yy, plate'y są, plate'y są, to spróbuję sobie wziąć jak najwięcej plate'ów. O, nie popatrzyłem na czas. Reported, report jest troll, ty. No, jak widzicie, zwykły dzień na Summoner's Rift. Nic, nic dziwnego, nikt, nikt się nie powinien dziwić takimi tekstami. No cóż, gościu stiltowany i płacz. Kupimy sobie to. Mm, kolejny itemek. Myślałbym, żebym coś z tego kupić sobie. Relajka. Relajka jest fajna. Tankowatość daje nam. Spowalniamy z, z naszych skilli, które są w miarę szybko się... Yy, małe cooldowny mają w sensie. Więc powinno być przydatne. Ogólnie sorry, jeszcze mam lekki katar. Więc czasami może być słychać moje siorbanie. Yy, I co? I lecimy sobie na topa z powrotem. No, ten Yasuo na równo z tym. Znaczy farmy nie, ale w miarę nie tak nie, jakoś mocno nie przegrywa. Muszę dać S S-a, bo nie widzę, nie wiem, gdzie jest w ogóle ten. Gdzie jest mój Nemesis, czyli Gangplank. Dobra, coś dostał. Mm, dobra. Teraz on się musi martwić. W miarę ma mało życia, więc my teraz będziemy trochę linię kontrolować. Taką mam nadzieję przynajmniej. Nie fajnie, bo ja zniszczyłem mu tamtą. A i tak on... A i tak on... Yy... Dobra. A i tak on yy, użył tego swojego. A i mam te heal, ma blue, ma heala, no kurde, z powrotem na linii tracimy. Strasznie. Smok wzięty przez Gravesa. Chyba musimy się cofnąć, no musimy się cofnąć, nic innego nie mamy do roboty, on już się zaraz wyleczy do pełna. A nie chcemy paść, prawda? Mamy teleport, więc możemy się cofnąć na legalu i przyjść z powrotem. Wladimir będzie problemem. Wladimir już pokonuje sobie tego Jasułka, Traszułka. I co? I, i będzie problem z nim. No kurde. Nie miałem jak tego uciec od tego. Co? Czemu to w miniona walnęło? Nawet nie wiem. Dobra, on zużył na Ignite'a. Spoko. Teraz musi uciekać. Też spoko dla nas. O, dobra, jest dla nas minion. Haha, ale on się może wyleczyć i to jest właśnie problem. No i kurde, balans, teraz jesteśmy my w dupie.
Muszę kazać atakować temu Tibersikowi i w miarę puszować tutaj. I się cofnąć, niestety. Eee, minionów zbyt dużo nie mamy. sto minionów w tej minucie. Tak średnio bym powiedział. Ale co, musimy się cofnąć i wrócić. Myślę, że jeżeli go nie nafidujemy, to w miarę lepiej się Anka skaluje w lejcie. Yy, więc... Więc powinno być w miarę okej. Tibersa znów mamy. Więc jeden kupi błąd i Gangplank powinien zginąć. Damy Sesa. No tutaj u nas tylko Grace ma praktycznie kille. Można by tak rzec. Yy. No ta prędkość tego Gangplanka też nie jest yy, przyjemna. Cyk. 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 Gonimy. Nie wiem, czy powinien Gangplank teraz wygrywać z nami jeden na jeden, czy nie. Dobra. Nie dostało to nas. Super. Mamy zonie na jego... Znaczy zonie. Mamy... Mamy, mamy stopwatcha na tego Gangplanka. Gangplankla. Gangplankla. Dobra, nie dostało to nas, super. Idzie tu Vladimir, o mój Boże. Fajnie. Super. Można by rzec, że dobre pingi dał Yasuo, że w miarę wcześnie nam powiedział. Tak naprawdę oczywiście to ironia była. Nie powiedział nam wcześniej, że Gangplank, znaczy jest, nie zapingował, że Vladimir idzie, dopiero jak go zauważyliśmy, to zaczął pingować. Co jest troszkę irytujące i troszkę tiltujące, można by tak rzec. No ale cóż. Teammateci nie zawsze muszą dopisywać. Dobrzy teammateci. Mm. O, tutaj naprawdę ciężko będzie to wygrać. Szczególnie, że jeden pięć ma nasz A D carry. cztery osiem ma już Vladimir, ten Yasuo, Yasuo. No będzie przerąbane, że tak powiem. Yasuo chce się poddać. Nafidował i chce się poddać. Taki standardzik. Standardowy gracz Yasuo.
Ech, typical Yasuo player, jak to się mówi. To sobie spuszujemy. Lecimy sobie dalej, zaraz na innej linie, bo już na topie nie ma co siedzieć. Gdyż to zbyt nudne jest. Idziemy sobie tylko na tego na przykład Wladimira żadnych szans kompletnie nie mamy. Za Sendę tym bardziej. No teamek nie dopisuje, nie? Ale próbujemy się z tego jakoś... Yy, jakoś wywinąć. Trzeba będzie próbować ograć ich. Aha, tam jest czterech, nawet nie ma sensu, żebym tam wszedł. Tutaj. Yasuo pinguje nam tutaj Wladimira. Co jest głupie z jego strony. Bo też nie będziemy się wtarabaniać w czterech, żeby Wladimira głupiego zabić. Tutaj trzeba defować. Tam będą nas yy, puszować, będzie Gangplank. Mm, no, sytuacja jest niestety nie, nie, nie fajna. O, następnego Drake'a już wzięli. Nie dziwi mnie to wcale. Nie wiem, czy oni widzą tych tutaj obok, czy nie. Stawię sobie tak nawet. Odejdę sobie z tego ultak, ulti tego Gangplanka. Niestety wieżę wezmą. Prawdopodobnie. No, tak się stało właśnie. I co no? Zbytnio tutaj szans nie mamy. Muszę się cofnąć, już mam mało życia. O! Coś się tam dzieje. Senna sobie padła, asystę zdobyliśmy, fajnie. Ale za dużo nas to nie ratuje, nie? Nie ma żadnych tutaj obiektywów, żeby wziąć dzięki temu. Niby te Baron, ale no... Baron jesteśmy zbyt słabi, żeby to go zrobić szyb na, na szybko. Mamy jednego niby tego Drake'a. Jakbyśmy mieli drugiego, moglibyśmy się teraz pokusić o Dragona. Ale jak na razie nie ma takiej opcji. Mm. Musimy tutaj coś pomyśleć. No, Arama tutaj nie fajnie robić na, tego, na tym midzie, bo to jest bez sensu. Nigdy Aramy sensu nie mają. Takie bijatyczki. Co idzie pod A P? Ten? Nie, nie idzie pod A P. Yy, takie aramowe bijatyki. Yy, czemu my nie gonimy dalej?
No dobra, stunuję. Ło! A i tak miałem zonie. Mój błąd, mój błąd, miałem zonie. Powinienem to jej użyć. Nie fajnie. Nie będziemy mnie nadal mieli na ten. Nie wiem, czy był team nie gonił dalej, bo tu jest była idealna szansa, żeby polecić za killami, szybki dragon i, i tyle. Nie. Także team tutaj... Ja zepsułem, team też zepsuł. I cóż. Tutaj powinniśmy gonić, to była stuprocentowa akcja, że zabiliśmy, zabiliśmy e, jego, tam zestunowałem Wladimira, powinniśmy lecieć gonić za killami, Senny nie było, więc nie miał nas tu zatrzymać, ale no to jest tylko Summoner's Rift, tutaj nie możesz liczyć na wybitnych jakichś graczy myślących. Aha, fajnie. Zacięliśmy się. Yy. Jakbym go zastanowił, mógłbym nawet zabić tego Gravesa. Przydałaby się Zonia. Nie wiem, co ta Caitlyn naprawdę robi. Ona już, nie wiem, czy specjalnie troluje, czy coś. No tutaj muszę się ulotnić. Nie wydefuję tej wieży, nie ma szans. Caitlyn wygląda, jakby trollowała specjalnie. Takie akcje, co ona robi, to aż płakać się chce. Aha, nie, nie, nie zginął. Nie zginął, fajnie. Cieszy, cieszy mnie to bardzo. Tak naprawdę to nie cieszy. Mm, relajka. No cóż, tu poradzić. Mamy relajkę chociaż. No zbyt mocno zafitował team. Jeszcze jakby każdy miał podobne staty do mnie, nie miał jedenaście deadów, siedem deadów, osiem deadów. Tylko miał tak jak ja tam wychodziłem z linii trzy dwa, trzy trzy, trzy cztery, to jeszcze było do ugrania, prawda? A w obecnej sytuacji, no... Gdy team za bardzo nafiduje, no jest bez szans. Żeby, żeby wygrać. Nic na to się nie poradzi, nic kompletnie. Możesz pomóc, możesz próbować, ale jak jest taka sytuacja jak teraz, nie, na, grałbyś jak, nie wiem, nawet jakbyście grali jak yy, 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 ktoś z e-sportu, z, z ligi, yy, nie wiem, X P K, jak ktoś zna, jak ktoś kojarzy czy coś i w dawnych latach, albo Faker, to Nawet oni by taki, takiego mecza naprawdę nie, wyko- nie wykierowali, jeżeli twój team kompletnie nie daje rady. Każda linia przegrywa. Jungler tam ma jakieś tylko na plusie staty. Wystarczyłoby, żeby chociaż jedna linia wygrywała. Nie wiem. Ten Vladi, ten Yasuo, żeby wygrał na midzie. Już by było, byłaby szansa. Byłaby szansa, żeby wygrać. Ale jeżeli ci nawet Yasuo troluje, no to, no to nie ma się co dziwić i liczyć na wygraną. Aha, tutaj zaraz ginę. No, bez szans Tibersa postawiłem i tyle mogłem zrobić. Killa zdobyłem. I to tyle. Mm, następna mogła być Zonia właśnie pod cooldowny. Niech kończą już tą grę, bo i tak niech się nie bawią, bo to też jest takie wkurzające, gdy przeciwnik sobie tak pluje na ciebie, nie? I zamiast puszować to... Yasuo jest nerfed, tak, Yasuo jest nerfed, kurde. Gościu gra jak kupa i, i co? I, i Yasuo jest nerfed. Nawet dwóch itemów jeszcze nie ma, Boże święty. Porażka totalna. No jakiś, co widzicie, my sobie jakiś tam damage da mamy. Jakby fajnie tutaj grali jako tako. Nie wiem, to jeszcze padnę jak debil, fuck. O, Yasuo coś tam. Nie mieliśmy jeszcze ulti niestety. Już niech nas skończą. No, Caitlyn bije sobie miniony. Mam wywalone na wszystko. Zero damage'a. Smutno. Miała tutaj sobie tego, mogła zultować. <laughs> Zultowała Wladimira, który miał pół życia. Więc no, jak? Jak? Powiedzcie, jak wygrać takie coś? <sighs> Yasuo za chwilę płacze. No typowe, typowe Summoner's Rift. Dobra, to było na tyle. Jeżeli wam się odcinek podobał, dajcie lajka, suba, komentarza. I to było na razie. Hej!